Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was sałatkę z ryżem i kurczakiem. Jak widzicie, do tego potrzebujemy ogórki kiszone, tutaj mamy kukurydzę konserwową, paprykę czerwoną, por, tutaj pierś z kurczaka i jeszcze jedną saszetkę już mamy wcześniej ugotowanego ryżu. No i jeszcze majonez, sól, pieprz i oliwę z oliwek do smażenia. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Wszystko Wam jak zawsze opowiemy i pokażemy, jak to przygotowujemy. Także zapraszamy. W pierwszej kolejności tu Hania postanowiła pokroić tą pierś z kurczaka w kostkę, a następnie w pierwszej kolejności będzie ją smażyć i po usmażeniu zostawimy ją do wystygnięcia, a w międzyczasie będziemy tu przygotowywać resztę produktów. Także będziemy Wam tu jak zawsze na bieżąco wszystko po kolei pokazywać, jak to przygotowujemy. Naszą pierś z kurczaka już mamy przygotowaną, pokrojoną. Teraz Hania troszeczkę posypie pieprzu, soli, a następnie rozgrzeje patelnię. Podsmażymy, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj tą pierś z kurczaka i zostawimy to, by nam to wystygło. I będziemy w międzyczasie, tak jak mówiłem to wcześniej, przygotowywać resztę produktów. A teraz rozgrzewamy tutaj naszą patelnię, dodamy troszeczkę oliwy z oliwek. Niech nam też tutaj się ta patelnia podgrzeje. Dodamy do niej właśnie tą pokrojoną naszą pierś z kurczaka i przystąpimy do smażenia. Nasza patelnia już się fajnie podgrzała. Teraz już, tak jak mówiliśmy wcześniej, czas na podsmażenie naszej piersi z kurczaka. Także to nam się chwilkę podsmaży i wyłączymy wtedy tutaj patelnię. Nasza pierś z kurczaka już jest fajnie podsmażona. Musieliśmy chwilę ją tak podsmażyć, bo troszeczkę puściło to wody, dosyć dużo było i chwilę poczekaliśmy, żeby na większym nastawieniu tutaj płyty, żeby odparowało i teraz fajny taki kolorek nabrała ta pierś z kurczaka.
Podsmażyć, tak.
Jeszcze chwilkę i już teraz jest gotowe i zostawimy to, by nam to wystygło.
Już jest gotowe.
A w międzyczasie, tak jak mówiliśmy wcześniej, będziemy przygotowywać tutaj resztę produktów.
W pierwszej kolejności tu Hania kroi por. Tak jak widzicie, tak dosyć drobno. A następnie czerwoną paprykę słodką. A teraz następne są do pokrojenia ogórki kiszone. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, mieliśmy przygotowane 3 sztuki tych ogórków, takie średniej wielkości. Także tutaj Hania kroi tak jak poprzednio por, bardzo drobno. Ogórki kiszone już Hania pokroiła, także teraz następne w kolejce do pokrojenia następna jest papryka czerwona, słodka. Także tutaj mamy całą taką dużą paprykę, też ją Hania tu pokroi. No i mamy oczywiście jeszcze kukurydzę, tak jak mówiłem wcześniej, konserwową. No i nasz ugotowany ryż. Także za chwileczkę będziemy to wszystko razem mieszać. Już jak widzicie, wszystko mamy fajnie przygotowane, także i pokrojony por, i ogórki, papryka, przygotowana jest też kukurydza. Teraz tutaj mamy miskę z ryżem i Hania wszystkie nasze tutaj wcześniej pokrojone produkty dodaje do ryżu, by to wszystko razem wymieszać. Miejmy nadzieję, że ta miska nam wystarczy na tą ilość tego wszystkiego, także, a jak nie, to zmienimy na większą.
A jak nie, to zmienimy.
Także w dalszej części filmu Wam pokażemy, jak to tutaj przygotowujemy. Teraz kukurydzę dodamy.
Wymieszamy najpierw.
Tak, delikatnie to wymieszamy. Wygląda bardzo fajnie, kolorowo i apetycznie. Także jeszcze jak dodamy tą usmażoną pierś z kurczaka, majonez, sól i pieprz do smaku, także myślimy, że będzie pyszna.
Możemy dać.
A teraz już dodaliśmy usmażoną wcześniej pierś z kurczaka. Już nam fajnie tutaj wystygła, także Hania teraz delikatnie soli, pieprzy i wymiesza to delikatnie.
No, troszeczkę przytrzymam, bo ta miska tutaj tańczy nam po tym blacie u nas. Także za chwilkę dodamy jeszcze majonez. Po wymieszaniu tego wszystkiego czas na majonez. Tutaj Hania dodała, właśnie postanowiła 3 łyżki, a po wymieszaniu zobaczymy, czy one były wystarczające tutaj.
3 łyżki
Naszą sałatkę już tutaj wymieszała Hania odpowiednio. To, co dodawaliśmy wcześniej, chodzi mi o ilość majonezu, to te 3 łyżki w zupełności myślimy, że wystarczą. Nie dodawaliśmy więcej soli, bo są dosyć słone ogórki kiszone, tak żeby nie przesadzić z ilością soli, ale za to dodaliśmy jeszcze kapkę pieprzu i teraz naprawdę jest no, bardzo smaczna ta sałatka.
pieprzu.
Także za chwileczkę ją zaprezentuję w miseczce już jako końcowy nasz tutaj produkt. A oto nasza gotowa już sałatka z ryżem i kurczakiem. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten nasz pomysł na przygotowanie w ten sposób sałatki. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.